W wielu sytuacjach troska rodzicielska nie jest dobrym doradcą. Posłuchajcie. Pewna dziewięcioletnia wówczas dziewczynka powiedziała mi kiedyś, że jak ona idzie spać do koleżanki, a jej mama powtarza jej, że o każdej porze w nocy może do niej zadzwonić, ona ma wrażenie, że mama w nią nie wierzy i sama przestaje wierzyć w siebie. Tej mamie wydawało się, że zna swoje dziecko. Doskonale pamiętała, że podczas ostatniej nocy poza domem trudno było jej córce usnąć i płakała. Kierowała się troską i miłością. Była przekonana, że na tym polega bycie dobrym i wspierającym rodzicem. Tymczasem tym działaniem przykrywała swój lęk, a dzieci zawsze mają kontakt z uczuciem, które determinuje nasze działania. Nie ma znaczenia, czy jesteśmy go świadome, czy znajduje się ono poza naszą świadomością. Dzieci mają z nim kontakt. Niestety nie wszystkie dzieci potrafią, jak ta dziewczynka, nazwać to, co czują w takich momentach. Jeszcze mniejsza ilość z nich może powiedzieć to głośno i zostać usłyszaną. Wiele z tych dzieci zostaje przekonanych, że za tym działaniem stoi miłość. Chcę dla ciebie wszystkiego, co najlepsze, dlatego tak się o ciebie troszczę. Więc taką miłość będą czerpały od swoich rodziców. Jednak jako rodzice powinniśmy wiedzieć, że u wszystkich dzieci, u których rodzice miłością i troską przykrywają swój lęk, doprowadza on do braku wiary w siebie i niskiego poczucia własnej wartości. Napiszcie proszę w komentarzach, co według Was mogła zrobić inaczej mama tej dziewczynki. Jak mogła wykorzystać swój lęk i swoje wspomnienie tego, że dziewczynka płakała podczas poprzedniego nocowania u koleżanki. Jaką postawę może przyjąć rodzic w takich sytuacjach, by dodać dziecku skrzydeł.